W Stanach kolejna rewolucja. Pigułka, która zapobiega ciąży nawet 5 dni po stosunku. Ma być od teraz dostępna również dla dziewczyn poniżej 17 roku życia i to bez recepty. Do tej pory takie pigułki wydawane były tylko na receptę, ale sąd w Nowym Jorku postanowił znieść wszelkie ograniczenia w tej kwestii. Pigułka o wdzięcznej nazwie Plan B wzbudziła do tej pory już sporo kontrowersji. Na przykład była rozdawana dziewczynkom w nowojorskich szkołach bez wiedzy ich rodziców. Amerykańska Akademia Pediatrów uważa, że prośba o receptę stanowi problem dla wielu dziewcząt, a ponieważ w Stanach, kraju rozwiniętym, ciąż wśród nieletnich jest aż 750 tysięcy rocznie, z których 1/3 kończy się aborcją, Akademia proponowała pediatrom wypisywanie pigułek Plan B na zapas, żeby w sytuacji stresowej nie musiały dziewczyny biec do lekarza czy do apteki. A jak to wszystko usprawiedliwia Akademia? Podobno psychologowie przeprowadzili badania, w których wyszło, że swobodny dostęp do pigułek nie ma wpływu na psychikę dziewcząt, dziewcząt niepełnoletnich i że wcale częściej nie decydują się na seks. Ten lek został zatwierdzony już w 1999 roku, jednak do tej pory mogły go kupować kobiety jedynie na receptę. Ale od 2006 recepta okazała się zbędna dla kobiet powyżej 18 roku życia, a potem dla dziewczyn 17-letnich. Od teraz takie tabletki bez recepty będą mogły sobie kupić 12-letnie czy 14-letnie dziewczynki. Takie pigułki oprócz Stanów dostępne są bez recepty w 63 różnych krajach, np. we Francji, Australii, Danii czy Wielkiej Brytanii. W Stanach kosztują od 35 do 60 dolarów. Plan B 50 dolarów za jedną dawkę. W ciągu ostatnich 4 lat prawie 6 milionów kobiet w Stanach przyznało się do zażycia tej tabletki. 17% przyznało się do jej zażycia aż trzykrotnie. Tyle, że ta pigułka ma ograniczone działanie antykoncepcyjne. Działa pod warunkiem, że w cyklu nie wystąpiła jeszcze owulacja. W sytuacji, gdy doszło do poczęcia dziecka, działa ta tabletka wczesnoporonnie.